W czytelni głównej Biblioteki imienia Wasyla Stefanyka we Lwowie odbyło się wyjątkowe wydarzenie – sto siódme spotkanie ossolińskie pod hasłem Polska i Ukraina – korzenie państwowości. Spotkanie zgromadziło około osiemdziesięciu uczestników, historyków, studentów, pasjonatów oraz przedstawicieli polskich i ukraińskich środowisk intelektualnych. W roli dyskutantów wystąpili profesor Wołodymyr Aleksadrowycz z Instytutu Ukrainoznawstwa Narodowej Akademii Nauk Ukrainy oraz profesor Andrzej Pleszczyński z Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie.
Nie spodziewałem się, że tak dużo ludzi będzie, będzie obecna na sali i że no, będzie tak chętnie dysku, dyskutować, pytać o różne niełatwe sprawy związane z początkiem i polskiej, i ukraińskiej państwowości. Fantastyczne miasto. Ja byłem we Lwowie dwadzieścia lat temu, no to były, to było, to było inne miasto. Dzisiaj, dzisiaj to jest czyste, zadbane i takie szykowne miasto w stylu, nie wiem, Wiednia nawet.
Naukowcy podjęli się trudnego tematu korzeni państwowości Polski i Ukrainy, przypominając, że wczesnośredniowieczne struktury władzy, choć dziś bywają mitologizowane, nie przypominały współczesnych państw narodowych.
Spotkanie było związane z wielką rocznicą tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego, która minęła kilka tygodni temu. Natomiast kolejne wrześniowe spotkanie chcemy poświęcić z kolei czterdziestej piątej rocznicy Powstania Solidarności, więc troszkę skaczemy z tej najdawniejszej polskiej historii do, do historii bardziej współczesnej. Będziemy chcieli się zastanowić, jakie było znaczenie Solidarności dla Polski, ale także dla Ukrainy, bo przecież to, co wydarzyło się w Polsce w latach osiemdziesiątych, promieniowało na cały region, nasz region Europy. Także zapraszamy już, już teraz, dokładny termin podamy wkrótce. Nieustannie trwa najważniejszy nasz wspólny projekt, czyli projekt digitalizacji wspólnego dziedzictwa. Tutaj we Lwowie działa pracownia digitalizacji. Szykujemy się do uruchomienia już takiego publicznego repozytorium cyfrowego, które będzie te dokumenty w wersji cyfrowej, czasopisma, książki, ale także rękopisy udostępniał dla każdego zainteresowanego. Także to jest w tej chwili oś naszej współpracy. Oprócz tego też współpracujemy nad pobytami studyjnymi, nad stażami pracowników Biblioteki Stefanyka u nas we Wrocławiu. Staramy się pokazać, jak my pracujemy, jak pracują inne polskie instytucje. Być może coś będzie tutaj dla ukraińskich kolegów inspirującego, coś będzie można też tutaj zastosować.
Spotkanie było też okazją do poznania nowego konsula generalnego R P we Lwowie Marka Radziwona, który objął patronat nad wydarzeniem zgodnie z tradycją spotkań ossolińskich sięgającą dwa tysiące szóstego roku. Dyskusja o historii, wolna od emocjonalnych uproszczeń, ale bogata w refleksję, pozostaje jedną z misji spotkań ossolińskich, inicjatywy łączącej narody poprzez wspólne dziedzictwo i dialog.